Przy okazji sprawy związanej z bezpieczeństwem płatności w internecie warto też zwrócić uwagę na to, w jaki sposób zmieniają się nasze nawyki zakupowe. W tej chwili już trzy czwarte trzydziesto- i czterdziestolatków prawie każdego dnia sięga do internetu, żeby dokonywać zakupy. Ci trzydziesto- i czterdziestolatkowie są nawet aktywniejsi w sieci niż to pokolenie dwudziestoparolatków, co jest informacją dosyć interesującą, bo oni z jednej strony posiadają te nowoczesne instrumenty płatnicze typu karty kredytowe, karty płatnicze, z drugiej strony posiadają więcej środków na zakupy w internecie. Co bardzo charakterystyczne, coraz więcej klientów bankowych oczekuje, że płatności będą się odbywały w trybie natychmiastowym. Takie narzędzia dają już do dyspozycji naszych klientów banki. Jest to na przykład Express Elixir, gdzie pieniądze są przelewane z konta na konto w ciągu kilku minut. Innym rodzajem płatności jest tak zwany Paybynet, oferowany przez Krajową Izbę Rozliczeniową. Warto zwrócić na to uwagę, ponieważ przy okazji zakupów w e-commerce szybkość dostawy i szybkość dokonania płatności jest dla nas bardzo ważna. Dużo kupujemy w internecie i należy się spodziewać, że w następnych latach to młodsze pokolenie, czyli dzisiejszych dwudziestoparolatków, zapewne wyprzedzi tak zwanych milenialsów i będzie jeszcze bardziej aktywne, tym bardziej, że błyskawicznie rozwija się ta bankowość mobilna, której korzystamy przy okazji użycia telefonów komórkowych, a młode pokolenie w zasadzie z tymi telefonami się nie rozstaje.